Dzień dobry, cześć i czołem. No i przyzwyczaił się Witek, nie? Przyzwyczaiłem się. I teraz zaczynam zaglądać tu codziennie. Pewnie mi przejdzie. Na bank. Dziś tak chciałem trochę, nie wiem, czy trochę mocniej, czy jeszcze jestem w stanie, ale ja prawdopodobnie, jak zwykle, zacznę na okrętkę. Czyli najpierw herbatkę sobie naleję. Tak jest. Smacznego. Słuchajcie, to ja może zacznę tak. Że jeśli chodzi o Facebook, a dokładnie mówiąc o te jego algorytmy, które mają na forum pilnować ładu, z grubsza rzecz ujmując, to najgorszy dla mnie był rok dwa tysiące osiemnasty, bo w tamtym roku miałem konto blokowane czterokrotnie w ciągu jednego roku, a że to już jest recydywa u mnie, to zawsze jest na trzydzieści dni. Więc przez jedną czwartą roku konta nie miałem. Bardzo wtedy przydawało mi się to drugie konto. Tam jest ta różnica, że jedno to Witold Tylkowski, to jest to, na którym jestem. Jakby to konto pierwotne, docelowe, nie wiem. I drugie zapasowe, gdzie jestem jako Witek Tylkowski, więc oba można zweryfikować, są prawdziwe. Ale już w dwa tysiące dziewiętnastym blokada była tylko raz, jakoś na początku roku. Czyli to już teraz drugi rok leci, jak nie ma żadnej blokady. Jest taka różnica, że tam, zacznijmy, tam jak dostawałem blokady, to zawsze, nie za to, co ja piszę, tylko za zdjęcia, które zawierają nagość. Dochodziło do takich cyrków, że wystarczyło pokazać dziewczynę bikini albo połowę pośladka jednego i to już był ban na trzydzieści dni. Algorytm traktował to jak umiał. Teraz, kiedy nawet coś się wydarzy, to ja nie dostaję bana, tylko on ze mną rozmawia, żebym ja to zdjęcie ocenił. I nawet jeśli nie zgadzam się, to ono podlega weryfikacji, która najczęściej rozpatrywana jest na moją korzyść. A kiedy nie, to wystarczy, że się z tym zgodzę i to zdjęcie usunę. A bana już nie mam. Do czego zmierzam?
Tak szybko wyewoluowały te algorytmy, czyli tak szybko nauczyły się prawidłowej oceny sytuacji, że przez dwa lata przestały mi w ogóle przeszkadzać. Przeciwnie. Ja wiem, że teraz to one się zajmują usuwaniem tak zwanych fake newsów, bo to jest bardzo popularne. Wśród ludzi zarażanie innych strachem. Jak ja się czegoś boję bardzo, to zaraz wam wszystkim powiem, żebyście wy się też bali. I oczywiście będę publikował informacje wyssane z dupy. Mówiłem, że będzie ostrzej. Czyli powiem na przykład, że szczepionki was zabiją i będę mówił a propos szczepionek, których w ogóle jeszcze nie ma. Nie ma. Ale ja już wiem, bo z jakiegoś źródła do mnie dotarła bardzo tajna wiedza. Taki kurwa wybitny jestem. Więc takie informacje są usuwane i ja się nawet z tego cieszę, bo powiedziałem już kiedyś, napisałem takie coś na swojej osi, że ten duchowy terroryzm stop, u mnie nie. Ja nawet banuję tych, którzy notorycznie, bo tam raz, drugi niech mu się zdarzy, to go upomnę, ale jak nie zwraca uwagi, to dostaję bana na Messengerze. Messenger to komunikator. Służy mi do rozmów, a nie do rozsyłania spamu. Typu jakieś łańcuszki z dupy wyjęte. Pomóż mojemu znajomemu, a to w ogóle nie jest ten znajomy tej osoby. Czyli jawne kłamstwo. No, nazywajmy rzeczy po imieniu. Albo te wszystkie takie te fake newsy typu o kurwa, co to będzie. Kochani, czas najwyższy zdać sobie sprawę, że nie ma fizycznego świata na zewnątrz. To mentalna rozgrywka naszych umysłów. Dlatego od tysiącleci wiemy, ta wiedza tu jest. Znów, wcale nie żadna ukryta, że świat jest w nas, że nie jest na zewnątrz, że to obserwator jest twórcą tego, co widzi. To fizyka kwantowa, ale już kiedyś, kiedy nie było jeszcze fizyki kwantowej, mówiono, filozofia mówiła, że to człowiek jest miarą rzeczy. To to samo. I to było czterysta lat przed Chrystusem. Wiedza ukryta. Dalej idziemy, bo tak wielu mówi. Przed nami jest coś ukrywane. Może jakieś bzdury bez znaczenia są ukrywane i po co się tym zajmować, skoro można odcedzić stąd to, co jest przydatne. Przecież wszystkich nas uczono, że atom jest w środku pusty, że to tylko zagęszczona energia, taki znikomy jej procent tam, że nawet nie ma o czym mówić. Więc o, coś jest nie tak.
Einstein mówił, materia nie istnieje, bo musiałaby zajmować przestrzeń. To też wiedza szkolna. Uczono nas, że wszystkie komórki naszego ciała odnawiają się. A tam są te telomery, które odnawiają je w procesie postarzenia. One są nowe, ale wyglądają jak stare. No ale coś by można z tym zrobić. Uczono nas, że większość naszego D N A jest śmieciowe. No to też coś jest nie tak. Że większość naszego mózgu jest nieużywana. To też nas uczono. Uczono nas też tego, że mamy w sobie ten mechanizm, system immunologiczny. Takie coś, co wbudowane w nasz organizm, jest po to, żeby uzdrowić nas z każdej choroby bez najmniejszej pomocy z zewnątrz. Czy to medycyna, czy ziółka, czy cokolwiek. Nic nie rób. To się zrobi samo. Przeciwnie, każda ta choroba, która w tobie zaistnieje, to proces pewnych przemian. Zostaw. Nie ingeruj. Pozwól działać własnemu organizmowi. A ludzie, jak to ludzie, nasłuchali się teraz o jakiejś duchowości, o tym, że trzeba być dzieckiem i postawili natychmiast znak równości, że bycie dzieckiem to jest to samo, co bycie infantylnym. A więc cały logika rozumu poszła się jebać. Wszyscy to odłożyli na bok, znaczy, przepraszam, pewnie, że nie wszyscy. Ale generalnie bardzo duża rzesza. I ślepo powtarza jeden po drugim nową religię. Że ja jestem miłością, pozostań w światłości, aktywuj trzecie oko. Kurwa, jakie to infantylne. To jest tak samo pojebane, jak myślenie, że jakiś Pan Bóg kiedyś tam pierdolnął palcami i stworzył wszystko. To, co my tworzymy w każdej chwili. Bo to nie jest bez aktu obserwacji, bez pomiaru nic nie ma. Dlatego, że ty jesteś, jest twoja rzeczywistość. Nieodwrotnie. I to nie jest wiedza gdzieś skitrana. Witek od lat przybliżał fizykę kwantową na YouTube i tutaj na fejsie. I nigdy to nie zostało usuwane przez tak zwany system. Nie. Dlatego, że ten system doskonale wie, że to jest zgodne z wiedzą. Tu nic nie jest przed nami ukrywane.
Każdy do szkoły chodził, coś tam liznął, ale kiedyś, to było kiedyś, teraz jest internet, więc szkoła jakby w ogóle nie ma tu żadnego znaczenia. Dzisiaj nie trzeba iść na studia po wiedzę. Umiesz serwować po internecie, wszystko znajdziesz. Można tylko iść na studia po wykształcenie, to tak, ale po wiedzę już nie. Więc co stoi na przeszkodzie, żeby się rozwijać? Natomiast my ciągle potrafimy jęczeć, że tam gdzieś jacyś oni coś przed nami ukrywają, coś na nas szykują, a tam na zewnątrz może jest tylko informacja od każdej innej jednostki, jak i od zbiorowości. Jakbyśmy z internetu to brali. Ja mózg czerpię to z internetu. Ale to nie jest fizycznie prawdziwe. Każda informacja, taka jaka dostępna jest dla ciebie w internecie, ma znaczenie takie, jakie ty jej nadasz. Albo coś jest ważne, albo nieistotne. To od ciebie zależy, z czego korzystasz. Przecież tam i tak jest kurwa wszystko. Czy musisz z tego korzystać? Korzystasz z czego chcesz i ty nadajesz znaczenie. Czy ci się ten link, ta informacja podoba, czy jest korzystna, czy coś z tego będziesz miał, czy nie, ja tego nie chcę, to zostawiam. I już tego na ekranie twojego komputera nie ma, bo w to nie kliknąłeś. Co z tego, że to w internecie jest, nic mnie to nie obchodzi. Ja mam swoją rzeczywistość na ekranie własnego komputera i tam mnie obchodzi, bo tylko w tej uczestniczę. Tu jest mój pomiar. I tak właśnie zacząłem dzisiaj, dlatego w ten sposób, bo ja uważam, to moje, że zimny prysznic często dobrze robi. To, co my teraz robimy, bo przecież nie jestem sam, że my to mówimy, że my o tym piszemy, to zawsze wzbudza kogoś, kto tak jak my przechodzi przez tą duchowość, oświecenie, miłość i całe to pierdolenie, ale już też widzi, że to nie tędy droga. Więc jeśli znajdzie kogoś z nas z tym, że my mówimy, bądź sobą, po prostu bądź sobą. Masz ego, swoją niepowtarzalną indywidualność. Uświadom sobie to i zacznij z tego korzystać.
To ci ludzie nagle dostają takiego przebłysku, że cholera, faktycznie. Można z nami pogadać i okazuje się, że tu są ludzie, którzy nie pasują do niczego. Wow, bo są sobą. Ten zimny prysznic budzi. Mnie też obudził. Mnie też w życiu się wydawało, że to, co kiedyś tam mnie spotykało, to jest złe. Ojej, jakież jestem miłym. Prysaldo okazało się, że wszystko było inaczej. I nie żałuję, że to się wydarzyło. Dobrze, bardzo dobrze. Trzeba było Witka mocno naprać po pysku, żeby się draniu ocknął, że wszystko dzieje się dobrze. Dlatego ja teraz też lubię prać nie tyle po pyskach, co kopać ludzi po rozumie, zmuszać do myślenia. Kto tego nie lubi, wolna wola. Ja nie jestem obowiązkowy, ale komuś zawsze mogę się przydać. A ja tylko przydatny chciałbym być. Ja nie chcę być lubiany. Mam to w dupie. To nie tędy droga w ogóle. I taki wniosek z tego, co mówiłem o fejsie i tych algorytmach pilnujących tam porządku. Jak zresztą wszędzie takie są. Inteligencja. Tam żaden człowiek nie siedzi i naszych wszystkich postów nie czyta, bo to jest niemożliwe. Ale są inteligentne programy, które działają, ale one się uczą. I teraz popatrzcie. Algorytmy Facebooka w moim przypadku przez dwa lata z Witkiem uczyniły taki postęp, że ja pierdolę. I wszystko jest teraz sztama za pan brat jesteśmy, a inteligencja w nas, w ludziach. Może wyłączmy trochę nas, bo my jesteśmy już tego odrębnymi jednostkami. Ale ta zbiorowa inteligencja ludzkości. Popatrzcie, że w kółko powtarza to pierdolenie od tysięcy albo przynajmniej setek lat. Że tylko miłość, że pozostań w świetle, że życzę ci dobrze, że bądź szczęśliwy, że miłego dnia. No to wszystko bez znaczenia jest. Ja jestem zawsze dokonany. Nikt mi nic nie musi życzyć, odbierać. Chcąc, mówiąc ludziom prawdę, będę zawsze mówił to. Ty nic nie potrzebujesz od nikogo. Ty już jesteś gotów. Musisz sobie to tylko uświadomić. Nie wchodź w żadną drogę. Do oświecenia, do bycia sobą. Bo jeżeli wejdziesz w jakąś drogę, to właśnie to nie będziesz ty. Ty pójdziesz za kimś. Świadomość Chrystusowa, świadomość Buddy i całe to pierdolenie. Każdy z nas faktycznie potrzebował tych Osho i innych. Ja też, ale do czasu.
Aż odkrywamy swoją prawdę w sobie i nie ma innej. Moja jest dla mnie prawdziwa. Ja mogę się z kimś zgodzić, ale nie muszę. Jeśli to będzie pasowało do moich poglądów. I każdy tak ma. Jak coś z Witka poglądów pasuje do jego poglądów, to jest okej, ale nic pasować nie musi. Przecież, że tak. Każdy z nas tak naprawdę i tak realizuje siebie. Nie jakąś społeczność, nie jakąś grupę, nie jakąś kurwa ideę kupioną od innych. My idziemy w ciemno. Po prostu w ciemno, nie w żadne oświecenie. Idziemy tam, gdzie jeszcze nas nie było. Nic nie jest oświecone. Wszystko jest jedną wielką, pierdoloną niewiadomą. Tym właśnie jest jutro. Jego nie ma. Jak ktoś przychodzi i mówi, że o nie, do czego to zmierza? Co to będzie dalej? To jest jebnięty. I tyle. Nie ma jutra. Więc nie ma wiedzy pochodzącej stamtąd. Nie ma Boga, to i nie ma jego atrybutów. Nie może być boskiej świadomości, boskiej miłości, skoro nie istnieje. Wszystko jest energią, więc nie może też być sztuczne, prawda? Bo jeżeli ktoś wierzy w sztuczną energię, to potem pierdoli o sztucznej inteligencji. A to jest tak, jakby w życiu nie skończył podstawówki. Sztuczna energia, pojebało cię. I znów cała wiedza jest. I zawsze była. Po co ten lament? Że coś jest ukrywane? Że coś gdzieś tam nam, jacy oni? Oni coś ukrywają. Sam grasz w tą grę. Jak grasz w pojebaną grę, to graj, ale to jest twój problem. To jest twój wybór też. I możesz w nią grać, bo masz wolną wolę. Ale po chuj zarażasz innych. Kiedyś mówiłem, że dla wszystkich, którzy nie są w stanie zasymilować wiedzy, która jest dostępna, to jest świadomość. Ja jestem świadom tego, co wiem. Dla wszystkich tych całe to wzniesienie skończy się psychiatryką, co zresztą już wyraźnie widać. To, co uprawiają ci oświeceni, uduchowieni, czy to jest tylko nazewnictwo. Ja też ich nie chcę obrażać, ale to jest pierdolona schizofrenia. Oni mają przekazy.
Oni słyszą głosy. Oni wiedzą, co ja myślę. No idź z tym do lekarza, to ci przepisze tabletki. To się nazywa schizofrenia. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Nie ma się co śmiać. Wielu rozumek tego nie wytrzymał. Oni chcieli być bardzo oświeceni, bo to jest takie fajne. No i tak się nassali tego niezrozumiałego dla nich wszystkiego, że im zwyczajnie odjebało. Czego nikomu nie życzę. Ale weźmy się kurwa do roboty, każdy za siebie. Tu nic na zewnątrz w sensie fizycznym nie istnieje, więc żadnej krzywdy robić nam nie może. Tam są jacyś inni, tak, ale to jest mentalna gra naszych umysłów. Ona nie jest fizyczna. Nikomu nie zrobi żadnej krzywdy, jeżeli on tak uważa, to wystarczy. Jeżeli jest tego świadom, to wystarczy. To po chuj tą krzywdą innych zarażać. Naprawdę, kochani, jeszcze raz wyraźnie mówię, kto te fake newsy wysyła mi na Messengera, dostaje bana, ja już mam dość tych pojebanych kurwa dzieci, którzy coś tam udają, że coś kurwa wiedzą i jest jeszcze gorzej niż było. Kurwa, mam takie prawo być wolny od pojebów, czego i wam wszystkim życzę. Na razie.